Zapraszam na morenkę.
To kurwa przeszkadza, gówniarzu.
To Huggy Wuggy jest.
She is such a bad bitch though.
Mogłem dać jakąś wstawkę, jak o czymś mówię, ale mi się nie chce. Więc niedawno, jeżeli nie wiecie, Fortnite wypuścił trailer Koszmarów Czar. I podczas tego traileru można było zobaczyć ekipę ze Scoobiego Doo. I co równie znaczy to, że są właśnie skórki ze Scoobiego Doo. To w sumie można <laughs> nawet zauważyć, że jest właśnie Scooby kudłaty. I w ogóle też jak słyszałem, że właśnie, że niby mają być te skórki ze Scoobiego Doo, to mają mieć dużo edycji stylów. Ta. Całe dwie. Pizza! Kanapka kudłatego. Ma specjalność. <laughs> I te dźwięki jeszcze ze Scoobiego. I te dźwięki jeszcze, dobra. Ucieczka. <laughs> Te dźwięki. No nie chce mi się kupować tych fałdolców. Nie ma animacji jak te pieniążki wlatują. No to oczywiście pamiętajcie, że jak kupujecie coś w Fortnite, no to oczywiście z kodem chamski, nie? 3400, no 200 zł taniej niż ten zestaw Daft Punk. 3400.
Nie kupuj tego syfu. Co?
Pizza! Nie, dobra, to o wiele lepiej pasuje niż ta pizza, naprawdę. <laughs> Czemu to jest takie małe? Niech będzie bagiet. To jeszcze tylko emotki. Więc jako iż mam kudłatego kupionego i jest sezon halloweenowy, to uznałem, że sobie pogram i zrobię z tego film. Jaki jest cel na ten film? Zdobyć Victory Royale. Ale nie gramy w reaktywację, tylko gramy w normalne Battle Royale. Normalne.
Powiem ci wprost. Kudłaty lubisz
O kurde! Ej, dobra, jest o wiele więcej tego niż myślałem. Jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć nowych miejscówek, okej. Dobra, szczerze, ja nie wiem nic absolutnie, co jest tutaj nowego. W sensie wiem tyle, że jest Myers tutaj, gdzieś tutaj jest Dodakat jako boss, są budki telefoniczne z Ghostface'em i ciasteczka Scoobiego. To tyle. Pokaż tą lotnię.
Co to kurwa jest?
Tak, jest Myers. <laughs> O chłopie, człowieku. Rany, Scoops, ale się boję. No chodź tu. Czekaj, ze stylem trzeba. <laughs> Ze stylem, typie. Ze stylem trzeba, a nie. No w sensie najpierw trzeba zlikwidować typa, żeby potem zlikwidować Myersa. Oni się jeszcze teamują, no co? Jest Myers. <laughs> Czekaj, ja może się odsunę, nie? Gdzie jest ten typ teraz, nie? No jeszcze chłop ucieka, no weź. <laughs> Nie. Pana pożegnamy? Dobra, można walczyć z Myersem teraz. Stay back! Okej, dobra, to było straszne, to było straszne. To było straszne. To było straszne, nie? To było straszne. Ale hej, jak na budowanie to... Dobra, może nie będę krakał. Damn, Scoob, what I'm going to do? I'm beat the freaking Jason from... Jak to było? <laughs> Dobra, to ten, przerwa na kanapkę. O, tam jest typ. O, tam nie chce mi się z nim walczyć.
10 seconds later.
Dobra, podroszujemy go. Jestem niezniszczalny. Jestem nie... Nie ma. O, kogo tu mamy? Czekaj, ze stylem. <laughs> Okej, to będzie moja ulubiona rzecz do robienia jako kudłaty. O, ktoś się strzela, to może odwiedzimy koleżkę. Aha, okej, chyba nie odwiedzimy koleżki. No, <laughs> okej, to okej. Już mi się odechciało, nie? Okej. Okej. Ja?
Pierdalam.
<laughs> No weź, typie, no nie dość, że spoceniec, to... Okej, <laughs> okej. O ty... <laughs> Jakie są szanse, że dwa razy wpadniemy na to, by dać tą samą emotkę? To jest... Mogę wyjść?
No!
Dobra, nowy zbierak, nowiusieńka lotnia i nowe nastawienie do gry. Nie zmienia to faktu, że i tak lecimy po Majer... <laughs> A za chwileczkę, za chwileczkę. Gdzie tutaj są...
Kto mu podkłada głos? Co? <laughs> Co? Że to ma polski dubbing? Co jest? Do something scary. No można powiedzieć, że obudziłem swoje drugie oblicze. <laughs> No zadzwoń do graczy, co? Dobra, pa, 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 pana to, pana to. Dobra, nie patrzcie. Dobra, pa, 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 pa. Czy ja chcę? Chodź tu! Chodź tu, mam cię! Ciebie też mam. Dobra.
Zgadnij, kto wrócił na kolejny sequel.
<laughs> Ten dzwonimy, nie?
Niech uciekają.
No i chłop ucieka, no weź, człowieku. Dawaj, dawaj, zobaczymy, kto wygra. Myers czy... A, i tutaj jest Dodakat. Mhm, tak jak myślałem. To rozstawiasz na zapas? Ale ciężka walka, o my, ale było ciężko. A że tutaj też nikogo nie ma? No co jest? Uuu, no dobra, dawaj. Chainsaw Man. Dobra. Boże, jakie to musi być komiczne, że Shaggy na ciebie biegnie z piłą mechaniczną. Dobra, gdzie jest Jason, ty mi lepiej powiedz. O ile jest jeszcze. Jason, Jason, Jason. Chyba go nie ma. O. Oho, dobra. No to runda druga. Dawaj. To jak ja wcześniej przegrałem na... On ma piłę mechaniczną, no co?
Każdy coś umie i czegoś nie umie.
U. Nie. No <laughs> weź typie, ja się plys. Nie, no kurde. Ale hej, przynajmniej był uczciwy, bo zabił mnie normalnie z tego. Z broni, a nie z piły mechanicznej, więc tyle dobrego. No i powiedz, po co? Po co? Po co? Czy to Omniman? Tak, to jeszcze Omniman. Po co?
I will look for you. I will find you.
Dobra, teraz polecę tak o, na hot dropa, na tą miejscówkę. Jak tutaj dosłownie nikogo nie będzie, to o co chodzi? Bo trafiła mnie, co jest? Zostaw mnie, czekaj, nie mam broni, no. Aha, jeszcze... Nie, no.
And I will kill you.
<laughs> Nie, to jest serio evil! W ogóle też jakiś czas temu mogliście właśnie zauważyć na tym moim głównym kanale, że wrzuciłem tam posta z rozpiską na cały rok i w którymś tam z miesiąców miałby właśnie być film ze Scoobiego Doo. I w sumie ten film jakby się pojawił, więc teraz pytanie, czy to o ten film chodziło.
I guess we'll never know.
Nie no, jeden użytkownik internetu o tym wie, ale...
Nie używamy imię A na K na T K na A.
O, tutaj też jest telefon, co jest? No i od razu lepiej idzie też, no nie ma jakichś spoceńców, tylko normalni gracze. Da się grać. Tam się strzelają, to może dołączę do zabawy. O, jeszcze to mam, no to koleżko. No to chyba wygrankę mamy, jeżeli nic się nie spierniczy. No nie, piła mechaniczna, nie. Jeszcze, co jest? Zostaw mnie, typie, no. Kurwa, no. Wiecie co? Ja idę na inne tryby, bo zanim ja zdobędę tutaj na tym halloweenowym kurwa trybie wypełnionym spoceńcami, to ja prędzej zapuszczę brodę jak Shaggy. Wiecie co? Ja nawet pójdę na reaktywację, zero budowania, bo jako tako, ale bądź co bądź, zdobyłem na tym trybie elitę. Więc koniec, kurwa.
Koniec, kurwa.
Skończyło się. W tym momencie pokazuję swój cały pełny potencjał. Tak jak Shaggy na tej emotce. Obok niego jest dosłownie typ, ale nie, jasne, skupi się na mnie.
Pizza! A, klasyka, jasne. Nie mam nic przeładowanego i mnie napierdalają z różnych stron. Klasyk. No typie. Co to za strefy? Dajcie mi impulsy, błagam. To też może być. Chodź tu. Wracaj. Koniec, kurwa. No ale ręce mam całe spocone, człowieku, ty mi coś gadasz. Dosłownie to jest typo, nie? Dosłownie to jest typo. Zostałem 1 na 1, dobra. Ja chcę ryzykować. To nie, czy on jest w środku, czy jak to wygląda, kurwa. Jest, mam go. Mogłem przeskoczyć. Koniec, kurwa. Mamy to, jest! Udało się! I jeszcze pyszna kanapeczka na koniec. A więc tak się prezentuje halloweenowy event na ten rok. Czy będę robił takie filmy co roku? Raczej nie, bo tylko chciałem pograć, bo kudłaty wyszedł i w sumie tyle.